Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam ponownie do naszego Sosnowca nocą, choć za moment chyba gdzieś nam tu się już będzie zakradał dzień. Gramy nadal w dodatku After Dark, zresztą jeszcze chyba w nim pozostaniemy na stałe, ponieważ dzięki temu możemy mieć naprawdę genialne widoki. Również na nasze rondo, które nie jest używane, ale na szczęście traci, czy nieszczęście traci prąd, więc coś się tutaj dzieje. Jak też zauważył pancerny husar, najlepiej by było go nie ruszać i pozostawić taką po prostu jakaś taka polska konstrukcja. W sumie jakby wróg szukał miejsca, gdzie atomówkę zrzucić na nasze miasto, tak by rozpocząć nową serię, to ma idealne do tego miejsce. Dobra, ale przejdźmy za to do rzeczy, które proponowaliście, a mianowicie, żeby rozwinąć naszą malinówkę trochę bardziej, czyli tu jakoś te plaże, dodać jakieś molo i tego typu rzeczy. Chyba też przyda się komisariat, patrząc po aktualnych problemach tutaj, jakie występują. Ale tym myślę, że zajmiemy się za moment, jak słońce do nas wróci, tym bardziej, że jakoś tak dziwnie się tutaj zakrada. Wschód słońca, czy mieliśmy okazję oglądać? Chyba tak. Ostatnio Sobótki, teraz gdzieś tutaj z innego miejsca. Jak tu pięknie się ono zakrada. I w międzyczasie myślę, że koło Malinówki dobrze jakby powstała też jakaś kolejna miejscowość w podobnym stylu. Kilka takich właśnie nadmorskich miejscowości i spróbujemy coś wyczarować z tego. Może ci ludzie, jako że nie będą mieli specjalnie dostępu do szkoły, to może właśnie jakoś później się zajmą rolnictwem czy czymś takim, chociaż coś czuję, że te domy <laughs> przekształcą w pensjonaty, no i będą właśnie turystów przyciągać. Teraz jak to jest tu rozwiązane? Tu jest wjazd, tu jest wyjazd i tu jest zjazd stąd. A jak ci ludzie, jak chcą wrócić? Aha, to muszą wjechać tutaj i gdzieś tutaj kombinować coś. Dobra, nie będziemy specjalnie się nimi przejmować. Kiedyś może będą mieli lepsze dojazdy, lepsze drogi, albo zrobimy coś lepszego w tym miejscu, tak konkurencyjnie. Czyli druga miejscowość gdzieś niedaleko. W sumie te na upartego też można jakoś połączyć, tym bardziej, że gdzieś tutaj jakąś drogą przez plażę. O właśnie, i już plaża jest zagospodarowana, chociaż nie wiem, czy nie przyda się więcej prostych dróg, ale zobaczymy. Dodamy trochę tutaj urok, chociaż nie, to jest zbyt takie, zbyt kształtne, żeby mogło być prawdziwe. Dorzucimy tutaj to jakoś inaczej rozwiążemy. Może jakieś takie, o, coś w ten sposób. Może to będzie dobrze wyglądało. Zobaczymy. Zawsze <laughs> można wszystko skasować na szczęście. Co prawda to trochę kosztuje, ale w tej grze nie liczymy się z pieniędzmi. No i trzeba by było zrobić chyba coś podobnego jak tam, tylko mam trochę inną koncepcję. A mianowicie, że sobie zjedziemy gdzieś drogą... O, może tak, żeby mieli gdzie samochód zatrzymać. Taka nowość może będzie. Na drugą stronę.
Tu gdzieś wyskoczymy. Wyskoczyliśmy. O właśnie. I teraz mając tutaj taką drogę w jedną i w drugą stronę, zrobimy sobie po prostu ładny zjazd. To dopiero mieszkańcy muszą być ucieszeni, że tutaj mają polną drogę, a tam gdzie domów nie będzie, będą jakieś ładne zjazdy i rozjazdy. Chociaż może to będzie dobre miejsce też do stworzenia tych takich podstawowych rzeczy jak komisariat policji, szpital czy coś w ten deseń i to chyba będzie całkiem niezła koncepcja. Mam nadzieję, że się też z tym zgodzicie, a jak nie, to zawsze możecie wszystkie koncepcje naprostować w komentarzach. Okej, tu jest zjazd, wyjazd. W gruncie rzeczy to by było potrzebne z dwóch stron, teraz tak myślę, no ale niech będzie. Okej, możemy jeszcze bardziej zamieszać i połączyć to tutaj. O, i teraz przynajmniej cała policja, bo nie wiem, czy tu chyba nie ma, skoro ich okradli. Teraz będzie mogła teoretycznie dojechać na miejsce, no tak lepiej pewnie by było, no właśnie, no to postawimy ich z tej strony. Niech mają, a tam najwyżej jakąś szkołę dla tych ludzi ustawimy, czy klinika. Ponieważ z tamtej strony za bardzo się nie będziemy rozbudowywać. I to jest dziwne, że... Ale to być może przez na autostradę tak wygląda. No dobra, czyli to i tak musi być z tej strony, ale przynajmniej te wszystkie pojazdy będą mogły sobie łatwo nawrócić. Mamy policję, klinikę, wszystko. Jeszcze potrzeba kogoś. Nie, to mamy klinikę? Nie, to straż pożarną postawiliśmy, a tutaj komisariat. Okej, mamy krematorium, jest pięknie, teraz ta miejscowość może się rozwijać. Rozwiniemy też ją w kierunku takim bardziej turystycznym, tak przynajmniej mi się wydaje mocno. Właśnie, to może z tej strony ustawimy hotele, oni sobie na plażę przejdą tym tunelem, a tutaj będą mogli ludzie mieszkać albo na odwrót, to też za moment wymyślimy. Mamy, jak to te osiedla były nazwane, ponieważ coś tam było chyba z hotelami, czy z czymś takim związane, to może, a nuż by fajnie było coś takiego zrobić. I przy okazji, jak już mamy nowe miejsce, no to też jak Jakub zaproponował, Sulejówek, niech tu powstanie. Okej, mam nadzieję, że nie jest za mały, za to będzie mocno rozwinięte. Jak widać, dużo policji tutaj jeździ, więc całkiem fajne miasto. No i właśnie też tak przeskoczyłem trochę w tym kierunku jakichś nowych miejsc w samej grze, ponieważ no taka była dość zacięta dyskusja na temat tego, czy gramy od nowa, czy gramy dalej. O, to już moment. Powoduje hałas, przyciąga turystów, powoduje hałas. Handlowe są czynne całą noc. Wypoczynek?
Socjalna turyst... Nie do końca ani to, ani to mi się nie podoba. Myślę, że gdzieś będą hotele, ale dobra, zrobimy tak, specjalizację turystyczną. Zrobimy trochę małych tutaj. Wokół tego, a z widokiem na plażę jakieś większe budynki i zobaczymy w ogóle, jak tu turyści dojadą. Chyba jakiś autobus nie trzeba było zapewnić, albo gdzieś metro z tej strony. No i właśnie wracając teraz do tej całej dyskusji na temat tego, co z tym zrobić, tak, czy nową serię, czy grać dalej, no to doszedłem do wniosku, że no tyle serca tutaj jest włożone w to i to szczególnie waszego serca, patrząc na te wszystkie miejsca, jakie powstały w tym mieście, te wszystkie nazwy, to nic tutaj nie powstało z przypadku, to jest <laughs> każda osoba, która oglądała, czy każda, która tam komentowała i napisała coś o jakiejś dzielnicy, miejscowości, czy nawet budynku, no to właśnie jest taka cząsteczka jej i szkoda by było zaczynać nową serię, gdzie tych właśnie elementów by zabrakło. W sumie myślę, że też w dużym stopniu to mnie przyciąga do tej gry, że jeszcze gramy w Cities, a że nie zakończyliśmy tej serii, właśnie to, że dzieje się tutaj tyle rzeczy związanych z wami, czy w ogóle wspomnieniami dotyczącymi kanału, gdzie jak zaczynaliśmy serię, to naprawdę to jeszcze wszystko mocno raczkowało. Ale okej, tak chyba trafiłem tu do Łęcznej i widzę, że w którymś momencie wyłączyłem chyba mod na budowanie stadionów. Teraz go odpaliłem przed uruchomieniem gry i niestety wyłączenie tego moda skutkowało tym, że został skasowany stadion w Łęcznej, a jak to też Daniel zaproponował, trzeba by było go trochę przekształcić, czy też nadać mu inną nazwę, a mianowicie GKS Górnik Łęczna. Okej. Czyli stadion wrócił, mam nadzieję, że teraz będą dobrze kopać, dobrze grać, no i ludzie też będą zadowoleni, że coś się dzieje. Może też im... Sprawa to może zakończyć się korkami, ale być może... Tak, żeby piłkarze mieli gdzie parkować, to zrobimy tutaj taką prostą drogę, ale przy okazji będzie fajne połączenie z tymi dzielnicami handlowymi, czy usługowo-handlowymi. Tu korwiniści mają rejony biurowe, jakoś tak to było. Okej, Łęczna wróciła, wróćmy do naszych tutaj, do naszej Malinówki, ponieważ tak jak i Michał i Pancerny Husar proponowali, żeby ją rozbudować, jakieś dojście na plażę, żeby to też tak wyglądało mocno fajnie, turystycznie, ciekawie. Pomost wędkarski, centrum wędkarstwa, wypożyczalnia skuterów? Nie. O, restauracja na pomoście. Myślę, że to by było całkiem spoko. Co prawda obejmie? Tak, obejmie całkiem fajny obszar. O, może niech tu będzie między Sulejówkiem a Malinówką, żeby się nie kłócili, do kogo to ma należeć, chociaż właśnie może teraz się będą kłócić. Jeszcze raz sprawdzę, czy nie wystarczy tutaj zwykła droga, żeby ją doprowadzić, bo trochę Tak trochę przyznam bez sensu, żeby prowadzić, no ale tak. To taka Polsko-Ameryka, tak? To ludzie wygodnie chcą podjechać samochodem aż na samą plażę. No i trzeba im podciągnąć tę drogę piaszczystą aż tutaj. O właśnie. Jakoś w ten sposób. Zrobimy może tak, tak. No i dobra, i to niby jest połączone. Osobiście to mi nie wygląda. Może teraz się połączy. Okej, ale niech mają. No, takie to wygodne się zrobiło dzisiaj to społeczeństwo, że trzeba wszędzie samochodem podjechać. No i jest, ale okej. Mamy wodę. Teoretycznie. Coś się z tym tutaj... O, wodociągiem, dobra, poszło. Ciśnienie było słabe, ale wszystko wróciło do normy. Teraz przydałoby się jeszcze prąd tam dostarczyć, więc może gdzieś tutaj boisko do, albo tutaj boisko do siatki. To powinno obejmować się całkiem nieźle, a gdzieś wcześniej zrobimy tu bardziej przy miejscowości skate park i trochę brakuje, żeby ich wszystkich połączyć. Nie chciałbym ciągnąć żadnych kabli, bo tu niestety chyba nie mamy możliwości, żeby coś puścić pod ziemią, czy jakoś inaczej to rozwiązać. Więc może zrobimy jakiś park. O, albo, no pięknie, coś takiego. Prawda, przez ten prąd i przez te całe kombinacje trochę to później traci też na takim fajnym uroku. No ale okej, zaraz rozbudujemy tę plażę, mam nadzieję, że to będzie wyglądało jeszcze lepiej i znów noc nam nadchodzi. Ciekawe, kiedy to się znudzi, ten cały cykl dnia i nocy. Póki co jest fajne, o, a ci jak się szybko to wybudowali, to mieszkańcy nie chcą tak szybko zamieszkać, to im, o właśnie, zrobiłem miejsce na domy, to nie będziemy, nie ma prądu, nikt nie chce tutaj mieszkać, a centra handlowe to jednak powstają nawet w najbardziej bezsensownych miejscach. Okej, gdzieś tutaj promenadę można by było zrobić, ale to za moment w takim razie, skoro jeszcze nie chcą. Wodę mają, prądu tu nie ma, ale też chyba rozwiążemy to. Mam nadzieję, że taki park chwyci i podkradnie nieco prądu tam z tych dzielnic na dole, oby. Jak nie, to będziemy kombinować inaczej. Tak, chciałem coś małego, wyskoczyło coś wielkiego. I jak to wygląda? Tak, ukradli prąd, więc teraz mieszkańcy też będą mieli nie dość, że fajne miejsce do zabaw, no to też będą mieli więcej prądu wracać tutaj. O, Sulejówek, no typowo jak Sulejówek teraz to wygląda. Piękne miasto, jeszcze kasyna brakuje, chociaż tu chyba mają. Albo jakaś restauracja. No i tutaj też fajnie wygląda to całe podświetlone właśnie te oryginalne budynki. Naprawdę się napracowali, fajnie to zrobili, że to tak działa. No i dobrze, że to tak działa. No dobra, czyli mamy kolejne dwie miejscowości. Można się wybrać nawet na spacer na molo. Zobaczę, czy pozwolą nam tam wejść. Uwielbiam mola, szczególnie tak właśnie nocą to tak ma swój urok. Co prawda to jest stosunkowo krótkie, O, ale jesteśmy. Widok na... A to chyba jest spalarnia śmieci, ale zachód słońca, a tutaj pięknie księżyc już wschodzi, no i piękny widok na plażę, tylko się... O, może tak spojrzę, oprę się o barierkę i przyznam szczerze, że można rzeczywiście się tu nieźle zrelaksować, widząc to wszystko, tę wodę. Kurczę, ta plaża tak skąpana w blasku księżyca. Przyznam szczerze, że aż... A co tu, trawa nam rośnie na plaży? Chyba że to jakaś księżycowa trawa, bo za dnia jej nie widziałem. Ale przyznam szczerze, że aż tak brakuje mi takiego widoku. Chyba człowiek będzie musiał nadrobić <laughs> jeszcze tak. Mimo że zimno, to się wybrać nad nasze polskie morze. No dobra, czyli nasze tutaj okolice się nieco rozwinęły, tak, bo trochę sentymentalnie się zrobiło. Ale widzę, że to jeszcze zarówno od Kamila Gameplaya, jak również innego Kamila padła propozycja, że tam, gdzie jeżdżą autobusy, czyli to będzie autobusy. O, to nie będzie łatwe, żeby sprawdzić, gdzie jeżdżą autobusy, ale będąc tutaj, to może zrobimy właśnie stację metra. Nie chcieli tutaj ludzie mieszkać, to będą mieli chociaż metro. Kto się wybudował, to jego, albo i też nie jego, bo to trochę też paskudna sprawa w takim hałasie żyć. Chyba że to metro tu byśmy gdzieś postawili, tu i tak jest głośno. O, tu pięknie chyba by stało. Połączymy tak. Tego chyba nie ma żadne miasto. No na pewno w Polsce, <laughs> żeby dojazd na plażę był przy użyciu metra, tak, prowadzony przez metro, tak zastanawiam się, ale to chyba na później zostawimy ten przystanek, bo poprowadzimy tu wzdłuż plaży na przykład metro, to będzie taka nasza SKM-ka nowoczesna. A teraz szukamy autobusów, z tej racji, że właśnie Kamil, zarówno jeden jak i drugi, zaproponowali, że tam gdzie jeżdżą autobusy, żeby wypróbować buspasy. I chyba tutaj na niebiesko mamy zaznaczone autobusy, tak z tego co kojarzę, tak, jeździ tutaj niebieska linia i buspasy. Jaką drogę my mamy tutaj, jak szeroką zastosowaną? Chyba ta będzie spoko. Tak, trzypasmowa tu z tej strony. Teraz już będzie mniej wesoło, bo dojdą nam buspasy. Ale przy okazji, tak, znikną drzewa. Chyba ludzie nadal nie będą mogli parkować po kątach. No ale coś tutaj się... O, coś zlikwidowaliśmy, część miasta. No ale za to teraz autobusy będą miały jak jeździć, taksówki, bo chyba też tutaj taksówki prowadziliśmy w te regiony, więc zobaczymy. O, już tutaj te autobusy jak pięknie sobie podjeżdżają. No zaraz chcę jeszcze zobaczyć. O, tutaj nie wprowadzę buspasów, tutaj jeszcze można wrzucić.
Zaraz zobaczymy, jak to się sprawdza. To nie jest bus, to nie jest bus. Autobus. Chociaż nie, taksówek chyba jeszcze tutaj nie wprowadzaliśmy, bo nie mieliśmy wcześniej takiej opcji. Okej. Zobaczmy teraz z perspektywy autobusu, jak się ten bus pasem jeździ. No to takie stroboskopy, widzę impreza całą noc. No, światło, no pewnie ten tryb nie jest tak przystosowany do tego aż tak dobrze, ale no i właśnie teraz widać, jak to pięknie. O, tam chyba idzie już ekipa na autobus. Jak tu pięknie to wszystko działa. Mogę się spojrzeć jakoś prawo, lewo? Nie, niestety takiej możliwości nie dają. O, ale pięknie, można się poczuć jak kierowca autobusu. No dobra, ale wróćmy do naszej rozgrywki, bo tak człowiek się rozgada, rozgada i ostatecznie mało co zrobi w każdym podejściu, a warto było zrobić trochę więcej. Zastanawiam się, czy uda nam się jakoś zagłębie ropy tutaj uratować. Myślę, że jest specjalizacja być może odpalona, ale chyba trzeba zmienić specjalizację tak samo tutaj. O, tutaj na pewno ropa jest, tutaj nie ma. Ale trzeba pozmieniać te specjalizacje, ponieważ tu już na pewno nic z tego nie będzie, ponieważ nie ma ropy. Podobnie jak tutaj mamy z rudą. Chociaż to sobie prosperuje, to bym zostawił, a tutaj bym wykasował tę rudę najwyżej. Łęczyca jeszcze całkiem nieźle prosperuje, więc zobaczymy, jak to wygląda. Zastanawiam mnie, czy nie dałoby rady odratować tej okolicy, po prostu budując osiedle, gdzie nie byłoby na przykład szkół. Tak po prostu jakieś takie, no, albo może szkołę, może bloki postawić. Zastanawiam się, jak to rozwiązać, żeby takie w miarę zachęcić tu do życia ludzi, którym się nie chce uczyć, no. Znaczy uczyć się to pewnie wszystkim nie chce, ale tym, którzy nie chcą się uczyć i nie chcą być później studentami, może w ten sposób niech to będzie rozwiązane, więc zrobimy tutaj szeroką drogę, zrobimy blokowiska. Też nie wiem, czy tutaj już nie ma bloków, no ale zobaczymy, może te bloki odratują jeszcze te okolice, ale tutaj dziwnie to będzie wyglądało. Przyznam szczerze, że budowanie dróg, gdy jest ciemno, no staje się takie trochę skomplikowane i prawdopodobnie łatwo o błędy. Teraz tak, zanieczyszczenie. Też go nie widzę do końca. Może tutaj uda się spojrzeć. O właśnie, z tej strony drogi nie mogę nic budować, więc jak już to stay. Zobaczymy. Stay with me. Ogólnie. Wybudujemy kilka takich domków małych, jednorodzinnych, czy jakkolwiek je nazwać. No i parę jeszcze bloków, albo w ogóle bloki tutaj doskoczą, czyli tak, to są, tutaj też są już bloki. Jakoś tak to rozwiążemy. Coś czuję, że zakończy się to wszystko takimi nieprzyjemnymi korkami, ale wyjdzie w praniu. Bardziej zależy mi na tym, żeby odratować nasz przemysł w tej okolicy. Brakuje pracowników, więc być może To go odratuje, o ile ktokolwiek będzie chciał tutaj zamieszkać oczywiście. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj chyba, no właśnie, tory nam idą, bo chciałem postawić jakiś park, żeby zachęcić, tak żeby wrobić tych ludzi. Ale niestety to nie będzie takie proste, chyba że... O, postawimy im tutaj coś małego. Albo tutaj, niech się bloki cieszą, niech się tutaj ludzie cieszą. I zobaczymy, może to ruszy. Prąd tutaj na pewno przyjdzie wraz z ludźmi, więc trzeba tylko czekać, aż się to miejsce rozwinie. A czy się rozwinie, no to zobaczymy. Może z drugiej strony, jak tutaj jesteśmy, to też dorzucimy jakieś sklepiki, bo tak jak widzieliśmy wcześniej z tym handlem, to akurat tutaj jakoś specjalnie dla ludzi to nie jest duży problem. Znaczy ten handel to bardzo, bardzo mocno się tutaj wpycha w te regiony i no właśnie. I byle gdzie go nie postawimy, to i tak każdy ma wizję na biznes zrobić sklepik. Ok, wrzuciłem tutaj drzewa, żeby jednak nas od tego hałasu tu oddzielić. Zobaczymy za moment, co z tego osiedla wyjdzie. Mam nadzieję, że coś ich zachęci do tego, żeby tutaj jednak mimo wszystko zamieszkać. Może właśnie, może zachęci ich do tego łatwy dojazd do pracy. Gdzieś byśmy to tutaj połączyli. Chociaż nie, bo później tiry będą kombinować i jeździć po osiedlach mieszkalnych tu. No dobra, czyli zostawiamy te regiony. Jeszcze tak patrzę, co tutaj by się przydało z tego, co proponowaliście. Tu Tomek zaproponował, no właśnie, też powiedział, że fajnie to wygląda z tymi busami, z tą nocą, no i trafik plus plus. Zawsze zapominam o tym modzie, znaczy może nie tyle, że zapominam, co boję się, że jak go odpalę w końcu, to się pogubię, tak, i jak on tam działa, no ale będzie trzeba w końcu to zrobić. Dobra, tutaj żeby mieli prąd, bo oni prędzej uciekną niż wybudują domy bez prądu. Okej, prąd załatwiony, wszystko załatwione, no i sklepy, tak jak mówiłem, też szybko ruszają. Wszystko tu im fajnie działa i pasuje. No dobra, zostawimy to tak sobie, niech to tu żyje. Tu będzie też okazja na postawienie czy stworzenie nowej miejscowości w niedalekiej przyszłości. Więc o, park, tak, park koło Zagłębia Ropy, ale niech będzie. Tutaj widzę ładnie to wszystko się wykasowało, teraz prądu nie ma w tych budynkach. No ale dobrze, będą zmieniać tutaj specjalizację i być może wyjdzie to w dłuższej perspektywie na dobre. Podobnie jak tutaj w Radomiu. Wszyscy się wyprowadzili, ale to i tak nie prosperowało, a teraz przynajmniej była konkurencja, może jakoś działać. Czyli tak, to mamy załatwione, to mamy załatwione, to też, to też. I od Niki ID jest propozycja, żeby stworzyć gdzieś Trójmiasto. W sumie tutaj niedługo nam powstanie trzecia miejscowość. Co prawda tam była propozycja, że Trójmiasto gdzieś tutaj wrzucić. Chociaż może jeżeli ta plaża, no ta plaża należy do Marmurki, ale to zróbmy może takie mini Trójmiasto, albo tutaj będzie jeszcze inaczej. Tutaj zrobimy Trójwieś. To będzie Trójwieś, bo tutaj są tylko takie tereny, można powiedzieć, wiejskie, bez żadnego szału, a Trójmiasto zrobimy z drugiej strony, ponieważ myślę, że skupimy się bardziej w niedalekiej przyszłości, tylko tu gdzieś im policja byłaby potrzebna. Posterunek. Trochę to kosztuje dziadostwo. No jakby zwiększyć wydatki, to byliby w stanie chyba tam dojechać, więc może tak. Szalony pomysł, ale <laughs> zwiększamy wydatki na policję, tak? To nigdy bym siebie o coś takiego nie posądzał, ale to w sumie policja, a nie straż miejska, więc może... Tylko specjalnie to tam nie urosło. Dobra. Raz się żyje. Teraz mam nadzieję, że wystarczy. A gdzie tam? Tam mnie oszukali, tak? To tak chcieli załatwić, że biorą więcej kasy, a nie pracują jakoś lepiej, więc trzeba rozwiązać to nieco inaczej. Po prostu postawić gdzieś tutaj przy plaży komisariat. To będzie 13. posterunek zdecydowanie, bo nie wiem, co tam będą mieli robić. Posterunek, niech tak będzie jakoś. Tam te kropki, litery to jakoś inaczej powinno być rozwiązane, ale to tak na szybko, bo chcę jak najszybciej wrócić tutaj i jeszcze zdążyć stworzyć Trójmiasto. W sumie Trójmiasto, No właśnie, te osiedla tam powstały. Zrobimy trochę inaczej, przekształcimy to Trójmiasto. Ta plaża będzie należała do Trójmiasta. O właśnie. I tutaj jakąś taką będziemy mieli Zatokę Gdańską. I myślę, że to całe coś, co w tej chwili jest jeszcze puste, razem z tą plażą tutaj. Tak możemy to zrobić. Później może to jakoś zmniejszymy albo zobaczymy, chociaż Trójmiasto jest duże, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. To coś będzie mogło się nazywać, w sumie to powinno być Zatoka, no ale to niech będzie Trójmiasto. Tak w skrócie, bo powinniśmy tak naprawdę Sopot, Gdynię i Gdańsk tutaj postawić. Póki co jestem Malinówka, Sulejówek, tak, jeszcze jakieś Władysławowo dorzucić i by było miło. Dobra, ale widzę, że podoba mi się to tutaj, ta cała dzielnica, że to takie turystyczne jest, nie wiem, nie narzekają turyści specjalnie na rozwiązanie tego wszystkiego, jak to tu wygląda, ale myślę, że możemy im dorzucić tak, postój taksówek, gdzieś taksówkę tutaj. No to trochę hałasuje, ale turystom to nie powinno specjalnie przeszkadzać. No i gdzieś może mieszkańcy, o tak koło tej plaży, żeby też mogli sobie skorzystać z taksówek. Mam nadzieję, że te taksówki są w stanie gdzieś dojechać tutaj do miasta, czy nawet gdzieś mieliśmy dworzec nietowarowy. To chyba ten nie jest towarowy, mam nadzieję, o właśnie.
I teraz, o, teraz pięknie taksówki będą mogły tutaj wszędzie jeździć i rozwozić turystów do naszych hoteli, bo tak szczerze mówiąc to aż dziwię się, że to tak dobrze funkcjonuje, ale widać, że działa. Ilu pracowników jeszcze mamy? Co prawda dobrze wykształceni wskoczyli na miejsce niewykształconych, no ale cóż, takie miasto, takie życie. Dobra, jeszcze szybko w tym odcinku jeszcze jedną miejscowość zrobimy, chociaż ją chciałbym chyba rozwiązać nieco inaczej, żeby nie było tak monotonnie z tym wszystkim, że wszystkie mają taki sam wjazd. To może uda się to zrobić w ten sposób. W ten i tutaj tak się jakoś połączyć. Tu z wyjściem, o, z długim wyjściem na plażę. Później tę plażę będziemy mogli jakoś rozwinąć. Zobaczymy, jak to wyjdzie w niedalekiej przyszłości. I tak w sumie teraz myślę, że ta miejscowość, jako że ma połączenie tutaj z Sulejówkiem, to nie musimy jej tu specjalnie robić jak przejazdów na drugą stronę, tylko o, już wiem, co zrobimy. Zrobimy tutaj taki bajer, że powstaną regiony handlowe. Tylko no właśnie, najpierw dzielnicę chciałbym tu przesunąć kawałek. Tutaj zrobimy regiony handlowe, ale te innego typu. Skwer Błonie. O, tu widzę, ktoś zmarł, ale mamy tutaj krematorium, to dziwne, bo powinni dojechać. No, chyba ktoś zapił zbyt ostro. No i dobra, mamy takie coś, to tutaj powstanie, o właśnie, w ten sposób. Fajny teren rozrywkowy. No i pójdziemy w ten handel, czy w te usługi turystyczne bardziej, to chyba by można było nazwać. No tak wszystko wskazuje na to, że tego tu ludziom brakuje najbardziej. Nie wiem, jak tu turyści jeszcze doskoczą. Może z tej strony właśnie zrobimy pięknie, tak. To będzie dobra wizja. O, tutaj za daleko to wszystko poszło. Ho, ho, ho! Na plażę, tak, na plaży to co najwyżej możecie lody i kebaby sprzedawać, a nie stawiać mi jakieś wieżowce. Co też pewnie za moment by się stało, jakbym tego nie poprawił. Nie, nie, nie kasuj. Rozbuduj. Nie. Tam nie posłuchali. Szybko rozbudować trzeba, bo zaraz tu wybuduję nie to, co bym chciał. Okej. No i zrobimy takie, to jest takie właśnie wypoczynkowo-turystyczne coś. A tu gdzieś zrobimy też pociąg, żeby dowieźć turystów do naszego tutaj pięknego miasta. Stacja kolejowa, towarowy dworzec, nie, stacja kolejowa. Tylko właśnie, to trzeba było wtedy jakoś to rozwiązać ciekawie. No, przydała się droga. Stworzymy ją.
Zaraz dumam, jak to tę drogę pociągnąć, żeby to później fajnie jakoś połączyć z miastem. Może. Szybkie zastanowienie, tu widzę, że woda jeszcze trzeba podciągnąć i zaraz wrócimy do tego motywu. Dopóki pamiętam, tutaj też po plaży, a nuż jak jakieś dziecko będzie kopać, to się dokopie do rurociągu i będzie szczęśliwe, a dworzec kolejowy chyba zostawimy po prostu na kolejny odcinek i rozwiniemy nasze Trójmiasto. Z tego co widzę, to dwie miejscowości teraz czekają na nowe nazwy, więc jeżeli macie jakieś propozycje, to jak najbardziej możecie je napisać w komentarzach. No i niebawem będziemy musieli też wrócić do naszego przemysłu, spróbować go odratować. Jeszcze zobaczmy, jak tutaj ten park wygląda. No i się rozbudowali, pobudowali się ludzie. Widzę, że też pokończyły się trochę problemy w tej okolicy, chociaż to głównie za sprawą zmiany tutaj chyba tego miejsca, a być może dojeżdżają ludzie do pracy stąd. Będzie trzeba się temu przyjrzeć, będzie trzeba być może postawić kolejne miejscowości gdzieś w tej okolicy. No i nasz przemysł wtedy wróci do normy. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem i tym razem tak za dnia. Żegnam się z wami, grał z wami Corle, trzymajcie się, hej! Gdzieś w tamtą stronę, o samolocie złapię cię jeszcze. Złapię? Złapię. Prawie cię miałem.